Za Hanny Gronkiewicz-Waltz mieliśmy do czynienia z czyścicielami kamienic. Natomiast teraz wkraczamy w nową erę, erę czyścicieli centrów handlowych.
Công an bắn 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 nó mình cửa ok giờ.
No co jak co, ale uśmiechnięty Rafał umie skalować patologię. I to wszystko pod czujnym okiem warszawskiej policji.
Policja, która dotychczas chroniła bandytów, przejdzie na stronę prawa i kupców i będzie tych Czeczenów wyprowadzała stąd. Tych obywateli Federacji Rosyjskiej, którzy traktowali polskich policjantów jak jakichś służących, prawda? Po prostu wydawali im polecenia. To jest coś niewiarygodnego, że obywatele rosyjscy tutaj noszący broń, stosujący przemoc, wydawali polecenia polskim policjantom.
Łyso wam?
Witam Was. Zacznijmy od terminologii. Otóż narracyjnie rozróżniamy ochroniarzy, czyli firmę ochroniarską z licencją, która broni obiektu przed legalnymi najemcami,
Ej, chị ơi, chị Loan ơi, đừng, đừng. Chị ơi. Chị ơi, đừng. Chị ơi, đừng, đừng, đừng nghe lời em, đừng, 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 đừng để cho nó đưa ra.
oraz zakapturzonych, uzbrojonych, brodatych mężczyzn z Kaukazu. Kupcy wprost wskazują na czeczeńskie pochodzenie. Nazwijmy ich najemnikami, czyścicielami, ponieważ taka jest ich rola. Tematem zajmowaliśmy się już w styczniu, więc w telegraficznym skrócie. Po podpaleniu hali przy ulicy Marywilskiej 44 część kupców przeniosła się do nowo otwartej hali przy ulicy Modlińskiej 6D. Szefostwo poczuło łatwy pieniądz i próbowało renegocjować warunki najmu, czyli podwyżka plus 20% tak na dzień dobry. Kupcy się nie zgodzili, ponieważ mieli już podpisane umowy, więc nagle zaczęli pojawiać się brodaci mężczyźni. Wtedy jeszcze bardzo nieśmiali, bardzo płochliwi, prawdopodobnie nie mieli wsparcia warszawskiej policji oraz ratusza zarządzanego przez Rafała Trzaskowskiego. W marcu obie strony osiągnęły porozumienie co do podwyżki, jednak zdaje się, że decyzja o usunięciu kupców już zapadła. No i tak się nieszczęśliwie wydarzyło, że nowo wybudowana hala nie spełniała warunków BHP, a dokładniej hala zaczęła je stopniowo tracić. Ktoś zablokował drogi ewakuacyjne, dostęp do hydrantów, nagle pojawiły się jakieś instalacje na dziko, ktoś ciągnął prąd, nie wiadomo kto.
<laughs> jakieś prowizoryczne instalacje gazowe i to wszystko pod czujnym okiem certyfikowanej agencji ochrony.
I co się dzieje? Nie wiadomo, co się dzieje. Nie wiadomo, co się dzieje.
Zarządca, który nie wiedział, co się dzieje, przytomnie zawiadomił nadzór budowlany, który wydał decyzję o usunięciu nieprawidłowości, ponieważ to nie była rudera, to nie była stara hala, ale nowoczesny budynek oddany do użytku raptem kilka miesięcy wcześniej. Więc było widać, że to wszystko to jest prowizorka. Jednak zarządca potraktował decyzję o nakazie usunięcia tych wszystkich prowizorycznych usterek jako pretekst do wyrzucenia kupców. Nieprawidłowości wynikały z tego, że zarządca przedstawił stare plany z czasu, zanim centrum nawet nie powstało, co zostało ze strażą i nadzorem sprostowane. I dlatego centrum po tych inspekcjach pozostało otwarte. Dochodziło do zablokowania wejść awaryjnych, ale przez ludzi zarządcy. W styczniu zamknęli oni wszystkie drzwi ewakuacyjne w hali łańcuchami i zablokowali obie bramy betonem. Teraz jest podobnie, ale zamiast łańcuchów wyjścia są zabarykadowane i przed nimi jest wysypany piasek. Obiektem zaczęła zarządzać nowo powstała firemka, która według portalu warszawskiego spełnia znamiona firmy Kogucik.
Firma Kogucik spierdolił.
Ja nie wiem, nie znam się, ale zachodzi pytanie, czy ci brodaci mężczyźni, czy ci czeczeńscy najemnicy <laughs> pracują na umowie w tej firmie, no i czy oni w ogóle mają pozwolenie na pobyt w Polsce? Ponieważ dochodzi do sytuacji, gdzie paradują z łańcuchami, kijami, pałkami, butlami z gazem, a warszawska policja nie widzi w tym problemu. No wiecie, może gdyby się z tym sprzętem rzucili na kupców, no to trzeba by było zareagować. Chociaż inaczej, na jednym z filmów widzimy, jak brodaty czyściciel na oczach policjanta popycha starszą, drobną kobietę. Natomiast na kolejnym filmie widzimy bierność warszawskiej policji podczas szturmu czeczeńskich najemników oraz oschłą postawę jednego z funkcjonariuszy. A chodziło o wezwanie pomocy.
A wy go nie chronicie, nie chronicie nas. Idźcie teraz, weźcie proszę iść zawołać pogotowie. Proszę dzwonić teraz pogotowie. Co pan tutaj robi?
Według redakcji, ale także i samych zainteresowanych, koordynator tej czeczeńskiej bojówki nie figuruje w KRS-ie jako osoba powiązana z firmą zarządzającą obiektem. Za to wcześniej miał być karany za nadużycia.
W asystencie policjantów.
Được công an bảo vệ.
Mafia! Mafia! Zbigniew Bogusz!
Kupcy złożyli skargę na działanie policji, chociaż obawiam się, że urzędnicy z warszawskiego ratusza są w sprawę wtajemniczeni. Co więcej, zaczyna się kryminalizacja ofiar. Jakby tego było mało, część osób będących na miejscu ma wrażenie, że brodaci czyściciele koordynują pracę policji.
Traktowali polskich policjantów jak jakichś służących, prawda? Po prostu wydawali im polecenia. To jest coś niewiarygodnego, że obywatele rosyjscy tutaj noszący broń, stosujący przemoc, wydawali polecenia polskim policjantom.
Na tu i teraz sytuacja wygląda tak, że decyzja nadzoru budowlanego o zmianie sposobu użytkowania, czyli usunięcia tych dziwnych instalacji, odblokowania wejść i tym podobne, została potraktowana przez operatora jako pretekst do wyrzucenia kupców. Jednak sprawy zaczęły się komplikować. Otóż w tak zwanym międzyczasie kupcy odwołali się do sądu, a ten przyznał im rację. No i tutaj kolejny kamyczek do ogródka warszawskiej policji. Otóż wydaje się, że ważniejsze od wyroku sądu, wykonalnego wyroku, jest lojalność wobec brodatych czyścicieli.
Postanowienia sądu, który jest natychmiast wykonalny.
A my nie wpuszczamy, a my zabroniliśmy wchodzenia?
Czy Państwo nie zabraniacie w ogóle w żadnym zakresie? Można wchodzić, tak?
Pan się pyta, czy nas się odblokowujemy?
Tak.
Wie pan co, bardzo, bardzo, bardzo mi przeszkadza,
Jest postanowienie sądu, które jest natychmiast wykonalne. Można nagrywać, to jest zgodne z prawem.
proszę pana, ale mi przeszkadza, wie pan, bo...
I nie przeszkadza. No mi nie można nagrywać.
No dobra.
Więc dlaczego Państwo nie wpuszczacie? Nie pomagacie w realizowaniu orzeczenia sądu? Widzieliście Państwo, że jest natychmiast wykonalne?
Ale które postanowienie zabezpieczające, a ono jest egzekwowalne?
Tamtego tygodnia? Postanowienie sądu rejonowego. Oczywiście, w którym jest... Oczywiście, że tak. Jest natychmiast wykonalne. Ma pan pieczątkę.
Dobrze, to egzekwowalne, czyli to wie pan co, pozwoli pan, że pojadę do...
Jest. Jest wykonalne. Proszę.
I skonsultujemy się w tej sprawie i podejmiemy decyzję, dobrze?
Jest postanowienie sądu, więc o czym tutaj dyskutować? Które jest wykonalne.
Proszę pana, to jest pana opinia i bardzo ją szanuję.
Jest data. Nie jest moja opinia.
Sami widzicie, chłop w mundurze, który na dodatek nie chce być filmowany i ma rację, Dostaje do ręki wyrok sądu i mówi, ale to jest pana opinia. Przecież to wskazuje, że operacja czeczeńskich najemników jest skoordynowana z warszawską policją.
23 kwietnia 2025 roku Sąd Rejonowy dla Miasta Stołecznego Warszawy, 15 Wydział Gospodarczy stwierdził, że w odniesieniu do spółki Mirtan i wszystkich osób przybranych przez tą spółkę do wykonywania czynności, że jest absolutny zakaz przeszkadzania, zakłócania posiadania i za każdy przypadek naruszenia jest 5000 zł.
Dobrze. Proszę wiedzieć. Tak.
Osoby przybrane również też to dotyczy.
I sąd może jak najbardziej taką karę czy zobowiązanie tutaj zastosować.
Ale postanowienie sądu, biorąc pod uwagę jego wykonalność, wiąże się z tym, że wszystkie organy i instytucje państwowe mają obowiązek do tego, żeby pomagać w realizowaniu tego postanowienia.
No. No i właśnie jesteśmy od tego, żeby pomagać.
Naruszanie posiadania, naruszania miru domowego, zmuszanie do określonego zachowania czy dalsze formy stalkingu są przestępstwami, które były zgłaszane wielokrotnie zawiadomienia o przestępstwie, tak samo jak groźby karalne były kierowane.
Tak. I prowadzone są postępowania,
W związku z czym państwo macie obowiązek podejmować działania.
jak pan zapewne wie. I podejmujemy działania, tak?
No to dlaczego państwo w takim razie przeszkadzacie kupcom w realizowaniu czynności, do których mają
I proszę, panie mecenasie, proszę, policjanci nie
W jaki
stosowne
przeszkadzają.
sposób? W jaki sposób?
uprawnienia? Jak przyjechałem wcześniej, bo ja tu byłem już wcześniej, nie wiem, z której pan jest komendy, ale wcześniej był komendant z Białołęki, który zakazał wejścia na teren nieruchomości.
Policjanci nie przeszkadzają.
My się chcemy dowiedzieć, bo nie widzimy ku temu żadnej podstawy prawnej.
Jeszcze raz.
Może dostanę jakiś stanowczy, jasny komunikat, dlaczego orzeczenie sądu nie jest respektowane.
Komunikat jest jasny taki, że przede wszystkim dbamy o bezpieczeństwo stron, tak?
I słusznie.
A w dalszym etapie będziemy rozważać kwestię decyzji w zakresie prawa posiadania, tak?
Prawo posiadania jest obiektywnie istniejące, jest stanem faktycznym i tym się różni od prawa własności czy praw z umów obligacyjnych, jak najmu, dzierżawy, że jest przez prawo chronione między innymi przestępstwem z artykułu 193 kodeksu karnego, 191 paragraf 1a, czyli zmuszania do określonego zachowania, i to są czyny zabronione, które były realizowane dzisiaj.
Też prowadzimy postępowania przygotowawcze w nadzorze prokuratury rejonowej Warszawa Praga.
Traktowali polskich policjantów jak jakichś służących, prawda? Po prostu wydawali im polecenia. To jest coś niewiarygodnego, że obywatele rosyjscy tutaj noszący broń, stosujący przemoc, wydawali polecenia polskim policjantom.
No i w tych okolicznościach należy zadać pytanie, czy w ratuszu nadal działa grupa przestępcza, o której wspominała poprzednia prezydent. No i czy w przypadku wygranej określonego kandydata nie przeniesie się do Pałacu Prezydenckiego. Współpraca warszawskiej policji z najemnikami to niestety bardzo, ale to bardzo niepokojący precedens i obawiam się, że ta patologia może postępować. Kto zagwarantuje nam, że Przy kolejnym nalocie na jakąś staruszkę wpis o owsiaku pojawił się komendant, ale już nie w obstawie policjantów, ale na przykład brodatych mężczyzn z łańcuchami i pałkami. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.